Dobra, siemano widzowie, dzisiaj gramy w tą grę, ale przed tym jeszcze będziemy testować taką stronę. Tak wygląda. W opisie macie do... Jak się nazywa ta strona? I wchodzicie i macie taką stronę, co nie? Na Google może być. Dajecie craft i tu macie tak, broniek, noże, y, y, rękawice i agenty. Ja biorę sobie najpierw broń i wybiorę sobie na przykład, nie wiem, taką podstawową, nie wiem, taką. Damy sobie start track i da, dajemy sobie zero sześć. Klikamy tu, tu nam się to trzeba to skopiować. Try przetestować na mapie. Dajcie sobie Europę i totalnie byle co to na przykład. I, i w tej grze przenosi was do tego. Nie, mus-, nie musicie się nic zlogować ani nic. I po prostu ładujecie. Ładuje was, ładuje was. Mi tam wybrał Dust dwa. Dust dwa. I no i to się nam ładuje. Tu normalnie to jest publiczny serwer, wszystko jest ten. Tylko pamiętajcie, żeby dać tam na Europę. I tu jest jakiś hop. Nie wiem, weźmiemy do nich. I my tutaj totalnie nic nie mamy. Nic. Tak, patrzcie na to. No tak, takie coś, nie? Damy teraz U, wkleimy to. I trafia nam się takie coś. Później bierzemy to samo i możemy wpisać Glock. Mojego ulubionego weźmiemy. Start traczek jest, wszystko jest. Mhm. U, kontrol V. Gdzieś mamy tego i teraz tak, najlepiej knife, nie wiem, karam, karambita sobie weźmiemy takiego, start, start tracka zero sześć, pyk, pyk, cyk i patrzcie. I normalnie macie wszystko. Widzicie, normalnie nie jest nic podrobione, to jest prawdziwy C S. Prawdziwe wszystko. Wszystko jest prawdziwe. Tak się prezentuje on. Możemy sobie na przykład jeszcze wziąć E, Bu, ter, butterfly'a jakiegoś.
No, możemy to zero siedem sobie damy. Kopiuj. Ja lubię butterfly'e mega. Opa. Bo można nimi fajne te robić. Ładnie wyglądają. Opa, na przykład. O, samo powtarzalne jest moim zdaniem. Na przykład, nie wiem, bierzecie sobie...
O, Tomek, chodź na chwilę.
Co? Zaczekajcie, widzowie. Idę! No?
Nie chcę cię martwić, ale tymi butami to chodziłeś na całego. Czemu i może są jakieś oszuści chyba. Nie dostaniemy ani butów, ani pieniędzy. No bo nie odzywają się. Nie, oni nie wysłali ich dalej, tylko napisali, że wysłali i już się nie da z nimi skontaktować. No. A mówiłam, nie zamawiajmy tam. Zamówmy coś normalnego, co jest w sklepach.
Dobra, już jestem i to usuniemy i mm, mm, mm. Cyk, taka koska. Robi się tak. Tak wygląda, ładna. Ale ja wolę butterfly'a. Weźmiemy sobie jakiegoś ładnego. O! Ten jest ładny. Na przykład weźmiemy sobie jeszcze agenta. Agenta sobie weźmiemy. Dajmy przykład tego.
I wygląda on tak.
Hank. Muszę już trafić Hank.
Chwila. One second. Tu ich nie mamy.
Cztery tam są. Nie wiem.
Hmm. Chwila.
Nie wiem, Hank. Sto? Musimy tutaj zbierać aż sto. Jest. Ho, ho, ho. Dlatego ta, ta runda była taka długa.
Który jest mój kolor? I'm not gonna gonna gonna. I'm gonna I'm gonna I'm gonna I'm gonna I'm gonna. No to już trzeba teraz e, błyskotek sushi e, e, uzbierać?
No.
A w sto. Bo jest teraz pięć na pięć.
No wiem.
Trzeba ich uzbierać, a w sto tak dużo. Amma kame, amma kame, amma kame. Rykoton. Masz tu briko. Mama ci zrobi nowy burrito. O Matulu święta.
Tymon, to jest brzydko!
Aha.
Nie, to mówię mamie.
No, ale nie wiedziałem, no.
Trudno. Tak to powiem. Co?
Skończył się czas na grę.
Mhm. No i tyle, widzowie. Chciałem wam tylko to pokazać. Nara.